Ruszamy na objazd
Też
odcinka kolei wąskotorowej,
Nie był nowy pociąg pośpieszny Warszawa-Lubelska Kołobrzeg, prowadzony parowozem PZPT 4766, ale nie pamiętam, musiałbym sprawdzić.
Piaseczyńskiej Kolei Wąskotorowej.
I zatrzymał się pociąg na przystanku długo i stoi. Konduktor się na tak zainteresował, dlaczego stał na linia szlaku, nie? Potem wyszło oczywiście na jaw, że zgasły gogniki tutaj, nie? A okazało się, że maszynista i pomocnik odpalili głowy osobowej łoili wodę po prostu. I zasnęli i wygasło po prostu. No i przychodzi ten kierownik pociągu pod parowóz i maszynista leży w kabinie, a pomocnik na skarpie. I budzi tego pomocnika, pyta, co się dzieje, dlaczego stoicie? On jeszcze nie wiedział, oni są kompletnie pijani. I tak się zapytał na kole, niech pan opowie ten, co tam leży u góry, bo
Ty, Robert, myśmy tu spieprzyli. Mogliśmy objechać pociągiem, a ja was mogłem gonić autem. Ale miałbym zdjęcie z zewnątrz.
Dobrze.
To jeszcze będzie drugi kół.
Nie rób siebie Mikola, nie możesz.
A nie?
Ten przejazd jest częścią pierwszego Kongresu Entuzjastów i Przyjaciół Kolei.
To zwiedzanie tam było na
No ja zwiedziłem nieraz.
Są te tory z 906 roku.
Tak.
Tylko tak dziwnie, bo jest kawałek 906, a następna już jest 946.
Pamiętam już drogi, nie?
Dzień dobry Państwu, Kazimierz Piasecki, kierownik pociągu. Razem ze mną pan Henryk, pan Marcin, maszyniści w lokomotywie naszej. Proszę Państwa, Państwo znają plan, ale dla przypomnienia wyjechaliśmy ze stacyjki Piaseczno Miasto. Generalnie jedziemy do stacyjki Tarczyn Ruda. Po drodze zatrzymamy się na kilka minut w Zalesiu Dolnym. Ciekawa nasza stacyjka, mogą Państwo wyjść sobie. Jak ktoś tam nie czuje potrzeby, też można pozostać oczywiście. Jest to krótki postój, zdjęcie pamiątkowe można sobie zrobić na naszej właśnie stacyjce w Zalesiu. Później zatrzymamy się w Głoskowie, w bardzo ciekawej okolicy. Jedyny most, przez który dzisiaj przejedziemy, na rzeczce Struga. No, bardzo ładna, ciekawa okolica. Most też zbudowany w sposób ciekawy. Na miejscu kilka słów Państwo na temat budowy tego mostu otrzymają. Później zatrzymamy się w Złotokłosie. Tam udamy się do naszych przyjaciół z Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie odbędzie się kolejne nasze spotkanie. Następnie ze Złotokłosu dojedziemy do Runow, do Tarczyna. Tam spacerek krótki nad rzeczkę i nasz most Tarczynka, a następnie zabieramy się w drogę powrotną.
Zobacz tutaj. Tak, mamy sesję.
W drodze powrotnej zatrzymamy się w naszym siedlisku w Runowie, no i tam spędzimy też troszkę naszego czasu, zobaczymy, na ile nam to pozwoli. W każdym razie jest to już taki piknikowy moment, gdzie pieczenie kiełbasek, oczywiście wymiana poglądów, rozmowy, czas po prostu wypoczynku.
Czyli networking numer 3.
A następnie z Runowa zatrzymamy się na, tutaj przejechaliśmy przez stację normalnotorową, właśnie Piaseczno Wiadukt. Ci z Państwa, którzy przesiądą się w powrotnej drodze do domu, będą mieli połączenie 15:37 w kierunku Warszawy. My z Runowa odjedziemy o 15, mniej więcej 15:20, 25 będziemy tutaj, spokojnie będzie można przejść na peron. Przypominam, że kasa biletowa w Piasecznie jest dzisiaj nieczynna, więc śmiało od razu udajemy się na peron i jeżeli ktoś będzie chciał jakiś bilet kupić, to bezpośrednio w pociągu kierownika. Tyle spraw organizacyjnych. No właśnie wjechaliśmy, proszę Państwa, można powiedzieć, do Zalesia. Zalesie no, budowane było jako miasto, ogród, ciekawa okolica. Za chwileczkę dojedziemy do naszej stacyjki. Wysiadamy na prawą stronę, patrząc w kierunku jazdy, a więc odwrotne drzwi niż te, w których wsiadaliśmy w Piasecznie, i 5-7 minutek postoju tutaj w Zalesiu.
To było czekaj dalej.
No jeszcze proszę o zasłonięcie nos.
Pociąg skończył bieg. Prosimy o opuszczenie składu. Także prosimy o opuszczenie pociągu.
Właśnie, ale ludzie to się dziwują, bo pociągi.
Zalesie Dolne, tak.
Najlepsze to jest nieoficjalna nazwa, bo to jest Piaseczno
No i jesteśmy w Zalesiu, spokojnie, kto chce wyjść, zdjęcie sobie zrobić. Styl taki zakopiański naszego budyneczku, budyneczek zbudowany w latach 30. No może trochę wymaga odnowienia, ale niemniej jednak jest tutaj bardzo ciekawie.